Dzisiaj indeks małych spółek sWIG80 łamie lokalne, jak i średnioterminowe wsparcie 20 836. Skala słabości jest dosyć duża. Ma prawo okazać się jedną z największych w ostatnim czasie. Atakowanie wsparcia 20 836 oznacza, że majowe, jak i sierpniowe denko przestaje spełniać swoją defensywną funkcję i tym samym niedźwiedzie otwierają sobie drogę na południe. Tutaj jest średnia 200-sesyjna na wysokości 20 434, ale to nie jest na chwilę obecną istotne. Kluczowe jest to, że w długim terminie umacnia się koncepcja podwójnego szczytu z pułapką hossy typu fake i tym samym jest to struktura, która często występuje, oznacza koniec trendu wzrostowego, występuje podczas zmiany trendu. Dlatego też wydarzenia dzisiejsze pośród małych spółek są kolejnym argumentem potwierdzającym to, że niedźwiedzie mogą zdobywać przewagę na warszawskim parkiecie. Jeżeli chodzi o podażowe magnesy, to na przykład tutaj na wysokości w strefie 18 tysięcy punktów dochodzi do nałożenia na siebie kilku ważnych, niezależnych poziomów wsparcia, czyli szczytu sierpniowego z tamtego roku, także zniesienia Fibonacciego 61,8% całej zwyżki. Pikanterii dodaje fakt, że w tym samym czasie indeks cenowy wyznaczany przez portal stok.pl doszedł do bardzo ważnego miejsca na wykresie. O ile wcześniej już niedźwiedziom udało się zdobyć przewagę w postaci strzału podażowego, czyli pułapki hossy na wysokości średniej 200-tygodniowej, przełamania wsparcia wyznaczonego przez sierpniowy szczyt z tamtego roku, no i przebicia linii trendu wzrostowego. Wszystko to jest dzisiaj wzmacniane przez atak średniej 200-sesyjnej, przez indeks cenowy. Jest to, można powiedzieć, jeden z ostatnich bastionów byków. Jeżeli w najbliższych dniach, godzinach nie dojdzie do odwrócenia lokalnego trendu spadkowego, to tak naprawdę sygnały płynące z obu tych wykresów są mocno niekorzystne dla akcyjnych byków.